Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku, bo ostatni poradnik to był jak zrobić za darmo Minecrafta, a dzisiaj pytaliście mi się na live'ach, skąd mam taki cel, skąd mam taki czas na live'ach, skąd przychodzą donaty, więc dzisiaj wam pomogę w tym, jak to takie coś zrobić. Więc zostaw teraz łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Zrobiłeś to? Czekam, czekam, aż klikniesz tego dzwonka ze subskrypcją. Już? Okej, więc możemy przejść sobie do odcinka. A teraz wam wyskakuje 5 ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcesz ty się pojawić na środku teraz ekranu, wystarczy zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Zapraszam was do odcinka. Więc wchodzimy sobie na przeglądarkę, jak ja na przykład Google. Wpisujemy w wyszukiwarkę tipply.pl. Wy tutaj będziecie mieli za rejestracja, login. Ja jestem akurat zarejestrowany już, zalogowany, bo to jest moje prywatne konto. Więc sobie wchodzimy w użytkownik panelu. Jeżeli już się zalogowaliśmy, wchodzimy sobie w konfiguruj i tutaj na początku mamy to jest powiadomienie o wiadomości. Tutaj mamy w ogóle te całe twój cel i to wszystko. Więc sobie tutaj weźmy powiadomienia na początku. Zróbmy sobie powiadomienia tego całego wiadomości tych. Więc robimy tak. Tutaj wiadomość głosowa ustawiamy sobie na przykład od 50 zł, żeby nam czytał. Możecie ustawić sobie od minutki, możecie sobie ustawić od 2 minut, od 3, jak kto woli. Więc tutaj wchodzimy w szablon. Stwórz nowy szablon. Podamy nazwę na przykład odcinek. Na odcinek, szablon odcinek, edytacja. Tutaj wchodzimy sobie w niego. Odcineczek.
I tutaj mamy, poczekajcie, bo tutaj gdzieś w tym miejscu, jak ja dobrze pamiętam, było. Tutaj mamy w ogóle opóźnienia sobie. Tutaj sobie ustawiamy szablony, jakie mają być. I tutaj na przykład opóźnienia sobie ustawiamy na przykład 60 sekund, możemy ustawić sobie 7 sekund. Kto co woli, ile sekund. Jeżeli sobie na przykład ustawiliśmy już tego widgeta, chodzimy sobie na przykład tutaj, zmieniamy sobie, na przykład możemy sobie powiększyć, pomniejszyć. Możemy sobie oczywiście zmienić kolorystykę, na przykład na czerwony. Możemy sobie pogrubić czcionkę, dać cień czcionki. Możemy sobie zmienić to kolorystykę. Tutaj możemy dać inny na przykład kolor niebieski, dajemy sobie niebieski kolorystykę, żeby tak ładnie wyglądało. I tutaj wchodzimy w widget URL. Skopiujmy sobie go. I teraz przejdźmy do OBS-a Studio. Jak jesteśmy już w OBS-ie Studio, stwarzamy sobie nową scenę. Odcinek, źródło obrazu, klikamy sobie tego plusika, przechwytywanie, raczej przeglądarka wchodzimy. Tutaj piszemy Donate XD. Wpisujemy Donate XD. Tutaj wklejamy adres URL, ten co skopiowaliśmy, wklejamy go sobie tutaj. Damy sobie na środeczku, żeby powiadomienie przyszło. Teraz idziemy sobie na przeglądarkę do Tipply. Jak widzicie, przyszedł nam donate test 5 zł. Lubię Bandorka. I posłuchajmy teraz, co ona mówi.
Czyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
I w taki sposób oto mamy ustawione sobie widgety. Powiadomienie wiadomości teraz mamy sobie ustawione. I teraz byśmy na przykład chcieli sobie ustawić na przykład jakiś cel donate'ów. Przechodzimy do przeglądarki. W przeglądarce wchodzimy w okienko o Twój cel. Tutaj mamy Twój cel, tworzymy nowy szablon. Na przykład stwórzmy szablon gierka. Stworzymy sobie szablon na gierkę.
I sobie wejdźmy w oczywiście, aha, napisałem gryka w ogóle. Ok. I sobie piszemy na przykład tytuł. Piszemy sobie na przykład gierka. Piszemy sobie tytuł giereczka. Tutaj nam wyszło gryka, nie wiem czemu gryka. Ok, mamy grykę. Napisałem tutaj gierka, ale już mam nam gryka, bo pewnie jest ustawione. Jak ten szablon się nazywa? Pewnie tak, no właśnie, jest ustawione gierka, a tu wyszło w ogóle gryka, tu jest gierka, tam jest gryka. <laughs> No dobra. Więc tutaj na przykład limit damy sobie 20 zł. 20 zł i zaraz to powinno, o właśnie. Mamy już 20 zł dodane. I na przykład ktoś wysłał nam złotóweczkę. Złotóweczkę sobie ustawiamy. Dobra, 10 zł, bo patrzę, że nie chce się nam ustawić. No ustaw się, ustaw, bo Tipply ma takie trochę opóźnienie takie. Ale coś się nie chce ustawić, muszę chyba usunąć całą kwotę. W ogóle zrobić sobie tak. O, w taki sposób. Teraz dodasz Tipply. Możemy sobie oczywiście zmieniać, dawać do góry, gdzie chcemy. To jest w ogóle niepotrzebne, możemy to sobie w ogóle wyrzucić. I na przykład teraz wchodzimy sobie w wchodzimy sobie po prostu w... Skopiujemy sobie widget URL, to jest link do tego. Kopiujemy gryka. Kopiujemy gryka. Dodajemy przeglądarka i teraz gryka nazwiemy to. I wklejamy sobie tutaj grykę. I mamy, jak widzicie, dodane już nawet. Już tam nawet dodaje się pieniążki, dodają. Na przykład chcę sobie ustawić sobie tutaj cel. Tak, mamy sobie ustawiony cel. Taki. I teraz byście chcieli ustawić, więc wchodzimy w zakładkę odliczanie czasu do końca transmisji. Oczywiście stworzymy sobie nowy szablon. Szablon drugi stwórzmy sobie. Stwórzmy sobie takie nocne coś.
I to ten szablonik, raczej tutaj nic takiego zbytnio nie ustawiamy, tylko nas interesuje jedna złotówka dodaje do liczenia. Na przykład tutaj wpisujemy, ile na przykład złotówka powinna dodać sekund wam. Wy na przykład możecie sobie ustawić, że minutę, dwie, no to jak 2 minuty, no to musicie ustawić 120 sekund. Jak 3 minuty to 180 sekund. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj sobie ustawiacie. Odjazd rank to jest, ja tego akurat nie ustawiam. I tutaj mamy data czasu. Na przykład jak ja nagrywam to lutego, luty, 23 luty. Na przykład teraz mamy 21 godzinę i chcę do 22, więc wchodzimy do kopiuj szablon 1. I teraz tutaj dodajemy sobie ten szablon 1. Dodajemy i nam odlicza czas teraz w tym momencie. To sobie przedłużymy, na przykład chcemy sobie przedłużyć do 15. I wchodzimy teraz na OBS-a i przedłuży nam się 9 minut. No i to by było na tyle z tego odcineczka. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Co 10 łapeczek w górę wlatuje kolejny odcineczek. Więc widzimy się w następny czwarteczek, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, opcję zaznaczone wszystko. No i to by było na tyle. Cześć, siemanko, widzimy się w czwarteczek. Cześć!